Siemanko, cześć, witajcie w siedemdziesiątym dniu przygód dziennika z Minecraft sezonu drugiego. Witam was SquiDo w tym pięknym dniu. Kończymy właśnie kopanie tutaj miejsca na dworzec. Jak widać, jest to bardzo, bardzo epicka sprawa, bardzo prosta i w tym momencie już mm, całe miejsce jest no prawie wykopane. Mm, jedynie co to możemy sobie jeszcze o te dwa bloki tak fajnie się tutaj ułożyły, bo będziemy tutaj kopać mm, też miejsce na tory. Tak. Miejsce na tory jest naprawdę super. A, tu jeszcze mi zostało. Z tego tak, tak widzę, no to jeszcze jest trochę pracy. Natomiast nie chcę tego teraz robić, bo może gdzieś się w jakąś górę wkopię, a to nie jest właśnie celem tutaj tego odcinka, aby się wkopać gdzieś w jakąś górę. Ale tego co wygląda, no na brzegach, no to jest całkiem spoko, nie ma tutaj żadnych przerw, gór, ani tego oznak, więc mogę kopać. <clears throat> W każdym razie w dzisiejszym odcinku zabawimy się w mechanizmy redstone'owe. Będą to mechanizmy z slime, slime pistonami. Slime pistony oraz um, um, rośliny, które, które, które powodują powstawanie bloków. No, to wiadomo o co chodzi, arbuzy i dynie. Taka tam forma może automatyczna, mniej lub bardziej. To zobaczymy, jak jest to w planach. Jest to zrobić automatycznie, natomiast nie mam pomysłu, jak to zrobić automatycznie w pełni. Um, bo musiał być, by być jakiś um, zegar redstone'owy. Najlepiej jakiś taki powolny. W sumie to do wszystkich farm to jest takie no dosyć ważne. Również przy trzcinie mógłbym zrobić taki zegar redstone'owy. Um, ale na razie nie mam takich pomysłów, jak to wykonać. Mam dużo kamienia ze sobą. Wow, trochę się tego nazbierało. No, będzie do skrzynki, bo już tam ona świeciła pustkami, a tak to trochę będzie więcej. A, a dzisiaj też właśnie będziemy kopać, więc no naprawdę fajnie. Będziemy kopać gdzieś w obszarze, no tym, gdzieś tu, nie? No to sobie zaczniemy tutaj kopanie. Ech, jak daleko? Mm, no ja myślę, że tak trzy wykopaliśmy, ale chwila, bo tu już się góra kończy powoli. Mm, więc trzeba to ostrożnie. Okej.
Fajnie. Teraz zobaczymy, jak daleko mogę się tutaj wkopać. Mamy tutaj trzy, cztery, pięć. Niech będzie pięć, zobaczymy, jak daleko w tą stronę mogę iść. Oj, <laughs> już mi się wydaje, że nie za bardzo daleko. Chociaż może jeszcze trochę, dobra, wystarczy tego dobrego. Nie będziemy przesadzać, bo też to nie jest zbyt właśnie dobre. Taka długość, wysokość e, mi odpowiada, no. Ja tutaj chcę zrobić mechanizmy, a nie jakieś ogromne pomieszczenie, jakąś ogromną halę. To mi nie jest zupełnie potrzebne. Są mi potrzebne automatyczne farmy, które tutaj właśnie powstaną. Fajny jest ten kilof, bo naprawdę szybko, szybko kopię, sporo już wykopaliśmy. Zobaczcie, jak dużo, a kilka minut odcinka minęło. Więc to jest naprawdę niesamowita rzecz, że on jest taki fajny. Mm, aha. No tu jest jedyny, jedyny taki, może nie problem, ale no trzeba to jakoś pomyśleć. Mm, jak tutaj to dalej zrobić. I jak to właśnie będzie ścinane, bo to jest też ciekawe. Jak to właśnie wygląda ta kwestia, trzeba przetestować, bo powiem wam szczerze, że nie testowałem tego niczego. O, niczego tutaj w mechanizmach coś powinno być, a nie ma. No, pozbędziemy się tego kamienia na początek. To jest odcinek taki super fajny, spontaniczny, bo akurat mam taki pomysł. E, gdzieś to już widziałem. O, kamienia trochę przybyło. <laughs> No ładnie. Gdzieś to już widziałem, trochę to ogarniam, trochę się na tym znam, a trochę też nie, ale no, no nikt nie jest ekspertem od wszystkiego. To wyjdzie właśnie jak, jak, jak to wszystko ogarniam, to dopiero wyjdzie, prawda? I, i tak, z farm zabieramy sobie oczywiście te nasiona na... Dobra, mamy tylko dynię na początek. Arbuzów nie ma, bo arbuzy są w bazie alfa. Ale są. To wiecie, że są. No, dziwne, że ich tu nie ma, ale są. Mm, tak, więc nasiona też. I przydałoby się trochę dirta, ale... Z dirtem to mi się trochę tak wydaje, że... No. Że wszystko poszło na budowę lasu. No, niestety. Hmm. To trochę nie jest dobra wiadomość.
Bo jak wszystko, już nawet zachodzi słońce, także podwójnie źle. Bo wszystko gdzieś tutaj poszło na budowę lasu, zobaczcie tutaj na to miejsce. Jak się bardzo zmieniło. O, <laughs> nawet już zarosło trawą. Bo szczerze mówiąc tutaj naprawdę była taka dziura wielka, może pamiętacie. A w tej chwili jest tutaj płasko, więc całą tą, tą trawę, no to skądś trzeba było pozyskać ten dirt, prawda? No i wydałem te kilkanaście staków, które miałem w skrzyni na ten oto projekt. Hm, tu jest ciekawie. O, <laughs> nawet fajnie to oświetlenie wygląda. No, ten zepsuty chunk. Ten zepsuty chunk. Może sobie zrobimy tunel do zepsutego chunka. O. Gdzieś można by było coś takiego zrobić. Ale po co? On tak fajnie na minimapie wygląda. Tak nienaturalnie, jakby tutaj nie pasował. Ehm, dobra, wykopiemy sobie... O, przy okazji trochę śniegu. To zależy jak się kliknie. Myślę, że śnieg może być spoko. Bo można go wykorzystać też do budowy. Nie wiem, iglo. Iglo sobie zróbmy. Właśnie, mamy tutaj taki um, teren właśnie zimowy, a nie budujemy iglo. Zbudujmy sobie iglo. Ale epicko wygląda ten mój tunel. Jeszcze go nie widziałem z tej strony. Jest naprawdę super. No, szkoda, że to nie jest aquapark. Ale tunel do aqu- z aquaparku będzie jeszcze bardziej epicki. Czy tunel? Zjeżdżalnia, nie? Ta. Okej, dirt mam, pozyskany. Zejdźmy sobie szybszą drogą. Szybszą drogą to jest tutaj tędy, chyba już kiedyś tędy schodziłem. A zresztą mamy buty te epickie. Zobaczymy, czy coś się uszkodzą, jak z takiej wysokości spadnę, nie? No, jestem ciekawy. O, <laughs> gdzieś tutaj spadnę. No, yy, uwaga. Okej. Nie no, <laughs> trochę się boję, tak szczerze. Mamy trzysta trzydzieści dziewięć, czterysta sześćdziesiąt sześć, czterysta i czterysta osiemnaście. Uff. Dobra, zrobię sobie tutaj zdjęcie, jak, jakbym nie przeżył. Jakbym nie przeżył. O, o. No to pamiętajcie o mnie. No.
Okej. Bo może być niebezpiecznie, może być groźnie. E, o, na choinkę może bym skoczył, nie? A, tam jolo, nie? <laughs> O kurde. Tylko trzy i pół serca mi zabrało. Wow, ale w ogóle mam peaceful, bo mm, budowałem tam i... Coś budowałem i właśnie potwory. Nie ten. Także no. Nie wiem, czy to... To chyba nie jest zasługa Peacefula, tylko tych butów. Zobaczymy, jak bardzo to ucierpiało. Nic nie ucierpiało. Fajnie. No, super. Ani jednego punktu nie straciło, nie? Ja sobie zaskoczyłem, totalnie obrażeń prawie brak. <laughs> Bardzo to jest fajny upgrade, to jest ten ostatni. Mhm. Um, dobra, budujemy dalej. Jeżeli chodzi o dynię, e, trzeba nam zrobić pistony. To jest też dosyć ważne. Trochę drewna powinno być. No dobra. Zabierzmy sobie tyle. Um, w planach jest trzy, sześć na razie. sześć na razie sobie zróbmy tych pistonów, żeby nie szaleć. E, tak się robi. Mm, żelazo. Nie no, jak trochę nie ogarniam za bardzo, sorry. sześć żelaza i od razu sześć slime balli. Bo to muszą być pistony lepkie. Mm, tak. Taki jest przynajmniej mój plan. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Gdzieś tutaj mamy wszystkie już surowce. Uff, niech to się w końcu uda. E, I żelazo. Na odwrót. Oczywiście. Sześć. Yy, okej. I sześć. I może nie sześć, a tym razem jakaś inna liczba. Okej. <laughs> Um, to na odwrót. Dobra, to też sześć. Kurczę, nie, ja to te liczby trochę mi takie dziwne wyszły, no. Nie pasują tak do siedemdziesiątego odcinka, a raczej do odcinka, który był cztery odcinki temu. Hmm. Dziwne. Zróbmy sobie też trochę z patyków.
Czerwonych pochodni. Dobra, powinno mi tego wystarczyć, co tutaj zrobiłem. Mam taką naprawdę nadzieję, że jest wszystko spoko, że jest wszystko dobrze i... Ha, i tutaj naprawdę mógłbym sobie jeszcze zrobić jedną komnatę, jedno pomieszczenie, gdzieś tak pomieścić. Ach, trzeba będzie zrobić też chyba leje, znaczy, nie wiem, szczerze. To jestem tak trochę do tego przekonany. A, nie przekonany. <laughs> Tak bym to ujął. Tak, teraz zasada działania. Też jestem ciekawy, jak to będzie działać. Przykładowo mamy sobie dynię, urosła. O! I się zbiera. No i tak samo jest z melonami. E, I to jest epickie naprawdę, bo jeżeli mamy jakiś inny blok, no to on jest przesuwany, a jeżeli mamy dynię, która urośnie, no to jest ona zbierana. Oczywiście ona nie rośnie na pistonie, ona rośnie na dircie. Kurczę, teraz to... Gdzie ona jest, nie? Jakby... Dobra, nie no, mam tu sześć dyni, nie wiem ile powinno być. W każdym razie pokazałem zasadę działania. Mam nadzieję, że jest to prosto, zrozumiałe, no i logiczne. Um, mhm. I będziemy jeszcze potrzebować lei, albo chociaż wody. Wody z lejem, albo najlepiej... Najlepiej właśnie, no to chodźmy jeszcze ogarnąć te leje. Ze dwa. Dwa są, myślę, że taką dobrą liczbą, a żeby zrobić dwa leje. Trzeba nam pięć, dziesięć sztuk żelaza. Tak, wiem, że robię to naprawdę, naprawdę skromnie i, i może trochę pazernie, ale no, trzeba szukać oszczędności, żeby tworzyć wielkie bogactwo. Tak, tak, tak naprawdę jest. To jest naprawdę bardzo dobra lekcja, którą mogę wam powiedzieć. Także szukanie oszczędności to dobra jest cecha. Tyle. Jeszcze ze dwie skrzynki i to będzie koniec tego mechanizmu. Przynajmniej koniec tego, co planowałem na ten odcinek, bo mówiłem wam jeszcze, że chciałem, aby to było takie w miarę automatyczne, aby się ten redstone co jakiś tam określony czas yy, uruchamiał, na przykład co pięć minut i ścinał mi te nowe dynie. Z tym, że no nie wiem jak to zrobić.
Na pewno może repeaterami jakiś tam bramkę, coś takiego. Może coś związanego też z porami dnia i nocy i bramką logiczną. To jest bardzo dobry pomysł, z tym, że no na chwilę obecną e, to to, że mam pomysł, to nie wiem kompletnie jak to zrobić. I tyle wam chciałem powiedzieć. Nie wziąłem też wiader z wodą, e, ale mniejsza z tym. Um. Mhm. Tak się zastanawiam, jak to powinno być. Raz, dwa, trzy. Nie, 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 nie. Tutaj muszą być rośliny z tej strony. Czyli tutaj rośliny. Kurczę. Ta łopata zbyt silna jednak. Tutaj będzie piston. Sticky piston. Okej. I będzie też rośliny. Tak, to mogę, mogę już posadzić. E, woda. Woda też jest dobra, bo nie będę musiał umieszczać jej tam, a mogę umieścić ją tu i będzie tak fajnie płynąć. Mm, tutaj umieszczę wodę, właśnie. Tak się też trochę nad tym zastanawiam, jakieś szkło może bym tutaj postawił, coś takiego. No, na razie nie ma na to czasu. Będzie oczywiście skrzynka. A do tej skrzynki będzie podłączony lej. Eee, no i tutaj będą spływać mi te dynie. Będą trafiać do skrzynki. Mm, takie są założenia. Um, ale teraz czy to jest realne? Musiałbym właśnie tą wodę wypuścić. Musiałbym zrobić też tabliczki. Musiałbym zrobić dużo planów właśnie, bo to jest tak na szybko wszystko robione. Ach, no może się to nie udać. Też chciałbym wam powiedzieć. Dwa wiadra z wodą. Na wodę, tak właściwie. Um, Okej, to mi się już nie przyda. I jeszcze tabliczki chciałem, tak? Hmm, nie mam. Mam jedną.
Dobra, to zrobimy to. Zobaczymy, czy jest jakaś szansa, aby to działało. Ha. No nie. Nie ma tyle bloków, kurczę. Nie chcę to coś ze mną współpracować, prawda? No jest trochę kiepsko, no, ten odcinek. A tak się starałem, prawda? Jest to naprawdę nie po mojej myśli, ten odcinek. Ale i tak będzie epicki. Zwłaszcza jak się to nam uda zrobić. Bo to nie wiadomo, jeszcze mamy tutaj magiczne źródełko po drodze. Raz i dwa. Naprawdę bardzo dobre źródełko, polecam. Tam na przyszłość. Dobra, tabliczki są po to, aby tutaj woda dalej nie płynęła. Wodę stawiamy tutaj. E, nie mam ze sobą motyki, ale to już mniejsza z tym, ona nie jest tutaj konieczna. Załóżmy tylko, że mamy, e, że mamy tutaj dynię. Mamy tutaj pistona i chcemy, aby po jego zasileniu uff, dynia trafiła nam. O. Może zróbmy to tak. No, na razie dynia trafiła mi do ekwipunku, a nie do wody. Tak jak to być powinno. Czy tak, tak to nie będzie działać nigdy? Bo ona rośnie tak, w tą stronę i... I uwaga. Dobra. Pomysł yy, jest zły z samego założenia. Bo jak widać, dynia nie wpadła do wody, tylko została tutaj na górze. Mm, jakieś inne pomysły? Inny pomysł jest taki, aby po prostu ją spychało do tej wody. I to myślę, że jest bardziej logiczny pomysł i się to uda prościej zrealizować. Natomiast myślę, że to sobie dokończymy w kolejnym odcinku. W tym odcinku wam tylko pokazałem, czego nie robić. A w kolejnym odcinku już będzie lepszy plan, lepiej to będzie wyglądać. No i wszystko nam się to uda, łącznie z arbuzami, które tutaj sprowadzę z bazy alfa. Także do zobaczenia. Trzymajcie się i pozdrawiam was. Cześć.